Siema, tutaj Bober, to jest dziewiąty odcinek z serii Minecraft Hardcore na moim kanale. I w po- dzisiejszym odcinku chciałbym trochę poenchantować itemków, no ogarnie, pogarnąć różne jakieś itemki, no i jakieś wiele innych, na przykład pójść jeszcze do kopalni. Nie przedłużam i zaczynamy. Dobra. W ostatnim odcinku ogarnęliśmy sobie miecz i tro- trochę potradowałem z villagerami. Właśnie, to jest trzydziesty już, tak? Tak, to jest już na trzydziesty level. A, tak, bo przecież mam kill of cztery trzy, no tak. Pierw to pójdziemy się zdrzemnąć, żeby nie było potworów, bo one będą tylko utrudniać nam. Dobra, ee... A i poczekajcie, muszę wyłączyć autoskok, bo to wkurza. Dobra, ee, możemy pójść do jakiejś kopalni pierw. Myślę, a więc pójdźmy w tamtą stronę. Ogólnie możecie pisać, czy wam się podoba seria z Minecrafta. Bo mi się podoba. A będę wiedzieć, czy chcecie, żebym było więcej na kanale, tego szyb- więcej się pojawiło odcinków w tygodniu na przykład, czy coś. O fuck. No już miałem dedówę chwilową. Myślałem, że mogę tego nie przeżyć, ale nieważne. A i sorry, że tak Minecraft długo nie było Minecrafta, bo ostatni odcinek był miesiąc temu. Ale no jakoś tak wyszło, no. Ale za to się pojawiały odcinki z C S A, bo jak możecie zauważyć, nagrywam już nową serię jeszcze z C S A. Oraz też nawet trochę, no to kupę czasu temu, no dobra, nie kupę, ale trochę czasu temu były też odcinki z Arka. No, jakoś Mina zaniedbałem i nie powrzucałem. Ale nie martwcie się z Mina, teraz będą się pojawiać często. Możecie też napisać w komentarzu, czy jakby... czy chcecie najwięcej odcinków z Mina. Znaczy, była już kiedyś ankieta robiona i na społeczności. Na społeczność ogólnie też możecie czasami patrzeć, bo ja czasami coś tam będę wrzucał. Na razie to nic tam zbytnio nie wrzuciłem, ale oprócz tej ankiety, ale w niedalekiej przyszłości myślę, że tam porobimy jeszcze jakieś ankiety czy coś. I najbardziej chcieliście właśnie Minecrafta. Okej, dobra, tutaj już myślałem, że kopalnię znalazłem jakąś. Ogólnie mi się fajnie nagrywa tą serię z Minecrafta, a więc mam nadzieję, że nie wysypie się niedługo. Bo chciałbym chociaż pokonać smoka.
Jakby do smoka chciałbym chociaż przeżyć. Jak nie przeżyję, no to trudno, będzie wtedy koniec tej serii. A więc obym nie umarł. Dobra. Obyśmy znaleźli jakąś fajną kopalnię, bo diaksów potrzebujemy i, i trochę expa. To poenchantuję sobie itemy. Bo nawet, nawet już niedługo w sumie na smoka będę się szykował. Jakby nie patrzeć. Czekaj, czy... Tak, dobra. Będę wiedzieć, gdzie jest raczej dom. Coś tu jest? A tu nic nie ma. To pójdę w tamtą stronę bardziej. Ogólnie. Mam nadzieję, że znajdę zaraz jakąś kopalnię. Jak nie znajdę zaraz jakiejś kopalni, no to po prostu zrobię cięcie. I wtedy będziemy się widzieć za moment, a na razie jeszcze... Kurde. Dobra, em, może tam będzie kopalnia jakaś na tej górce. Cokolwiek. Tutaj raczej emeraldy będą. Mogę zobaczyć emeralda gdzieś tu, bo to jest który poziom? Minus... A nie. osiemdziesiąty. Ja pierdzielę, coś mi się pomyliło, ja mówiłem minus, zapomniałem, że to nie ta kratka. O kurde, niechcący screena zrobiłem. Nieważne. To macie spoiler, kiedy to nagrywałem. Dobra, tutaj mam nadzieję, że coś będzie. Bo jak nie, to... Okej, coś jest. To możemy tutaj zejść w sumie. No, to jest jakaś już kopalnia. Tylko żebym nie spadł tam na dół, bo będzie przypał. Tak zrobię. Węgiel będę kopał, przyda się, plus exp daje. Więc to mogę go kopać. Mm. Dobra, w sumie zejdę tam na dół. Może coś będzie. Szkielet gdzieś. O, jest szkielet. Fuck. Trzeba go zabić. On nie tu spadł. Ono nie chce. Zabiję go, żeby mnie nie dręczył tu. A teraz pójdę tutaj, bo tutaj... Oho, to się wydaje... Fajna kopalnia. O kurde, o kurde. Dobra. Mega fajna kopalnia. Przeżyję? Przeżyję. Nie no, bez przesady, takie coś musiałem przeżyć. To jest... Była niska odległość. Szkielet? Nie, nie, nie.
To niedobrze, jak szkieleta słyszę teraz. Bo nie chciałbym się wyłożyć, mówię. Jak mi od pleców tak zacznie strzelać, to może być cienko. Minus... Nie. Myślałem, że już minus będzie. Nie no, może tu będą diaksy. O! Może diaksów na razie nie ma, a, ale... Znalazłem kryształy. Fajnie będę mógł zrobić sobie lunetę pod osiągnięcia. Oho, dobra, lapis. Lapis wykopię, może się przydać. Trochę redstone'a to exp daje. Więc się redstone'a opłaca kopać. Ehm, dobra, tu jest jeszcze złoto. Fajnie. Ale miejsca w ekwipunku zbytnio nie mam. Więc muszę wywalić to. Będę kopał jeszcze żelazo. Ale fart! Są diaksy, ile tych diaksów? Dobra, to tym zwykłym kilofem. Okej. Na pewno dwie sztuki. Trzy sztuki. Dobra, kopiemy. Osiem diaksów! Ej, fajna ilość. A czemu tu są? Minus trzynaście, to już mogą tu być, to dlatego. Ale miałem farta, że jak rozkopałem bloka, tam był diaks. W sensie, no diaksy bardziej, bo... Ale tak to to już chyba nic. Ojo! Szkielet złotej zbroi. To nie jest rzadkie, bo to jest... No to sporo procent szans, ale... I tak. Fajnie. Chociaż nie dropła mi jego zbroja, ani nic. Czy to tam mi różnicy w takim razie nie robi. Dobra, żelazo wykopię. Żelazo się przyda. Węgiel w sumie też będę kopał. Co mi szkodzi. Exp dostaję tylko. Mam nadzieję, że w tym odcinku, widzowie, ogarnę sobie już kilof. pięć trzy trzy. Fajnie by było, ale jest na to mała szansa, nie powiem. Po co mi takie rzeczy w ekwipunku? Też mi się nie przyda. Dobra, widzowie, to już się widzimy w sumie za moment, jak znajdę jakąś kolejną kopalnię. Dobra, widzowie, znalazłem jakąś dobrą mega kopalnię. Przynajmniej mi się wydaje, że jest jakaś dobra. No jest ogromna. To na pewno. I mam nadzieję, że będą to jakieś diaksy. Bo jestem na poziomie minus dwudziestym drugim. Tutaj mogą być już diaksy. Jeszcze nie widzę żadnych, a więc... O nie.
O, o. Dobra, nieważne, ale miałem lekki tutaj przypał, bo zombie atakował. Nie wiem, te szkielety są takie wkurzające na hardkorze. Są! Są diaksy, są diaksy. Teraz bezpiecznie do nich pójść. Znaczy i tak ten szkielet tu z góry zleci zaraz. O, widziałem. On niech se idzie. Ja idę do diaksów, wywalony w szkieleta. O, o. A może jednak nie wywalone. To jest lawa. I żeby mnie nie wepchnął ten szkielet do tej lawy, to go lepiej zabiję. Dobra. Tam pójdziemy jeszcze. Oby było dużo tu diaksów. Pewnie to jest jeden, zgadłem? Oczywiście, że jeden. I to jeszcze miałem fortunę trzy, a mi jeden wypadł, więc mam nie farta. Ale diaks to diaks. Fuck. Creeper. Spadł z góry. To jest najgorsze, co może być, że creeper spada z góry. Skądś. Jeszcze szkielet. Nie. Teraz był przypał. No, ile ich? Co jest? Ale te creepery, ja się boję tych creeperów jedynie. Praktycznie, ewentualnie może szkieletów, bo one będą mogły łatwo zabić jeszcze, ale te creepery to jest hit. No, takie szkielety też są, są wkurzone. A te creepery, przecież on na hita mnie może zabić chyba. Pal się. Jestem tak nisko. O nie! Tak się robi. Daj mi creeper nic nie zrobi, jak tak wybuchnie. Nie no, ale serio już nie ma diaksów w tej kopalni, widzowie? Jeden diaks. Na taką kopalnię? Nie było mnie w tej kopalni raczej. No jak byłem, to się nie dziwię, że diaksów nie ma. O nie. Wybuch. Ła. O nie. Niebezpiecznie zaczyna się robić. Bardzo niebezpiecznie. A ten kri... O nie. Żeby mi tylko tarcza nie padła, bo wtedy bym przypał, jak mi padnie. O, połowę życia. Zużycia mam jeszcze na tej tarczy. To mało.
Nie wiem, czy diaksy znajdę i dlatego już się wracam chyba. Widzowie, tylko jeszcze pójdę tutaj. O, nie wiem, czy chcę jednak tu iść. Mam tyle, że... Czemu to tyle zabiera? Szybko się regeneruje za to. To jest plus. Czy też szkielet? Serio taki ulepszony. Co ma łuk enchantowany. A to pewnie jakiś słaby łuk. Wątpię, że to jakiś dobry. Nie no. Przeszedłem tyle tej jaskini, nie ma żadnych diaksów, to jest żart? Muszą być jakieś gdzieś tu. Jak nie ma, to, to się już wracam, widzowie. Te creepery nadal są... Nawet gdybym miał zbroję chyba Protection cztery, to creepery gro- zagrażają mi, bo chyba i tak na hita mogę umrzeć. Gdyby tak od pleców zaszedł mi creeper. Coś mi się tak wydaje, ale... No dobra, jeszcze się cof... O nie, wiedźma. To ja uciekam. Z nią nie chcę się bić. O nie, tak. Uciekać, bo ona mi je potiony rzuca. Szkielet, no pewnie jeszcze szkielet. Nie no, ja już uciekam, bo ja zaraz to się pewnie wyłożę. O nie, dobra, wywalony, nie walczę z tym zombie. Jeszcze tam szkielet z enchantowanym łukiem. Świetnie. Jak jeden, to sobie dam radę. No chyba, że to by był flame. O nie! To jest power. Chłop miał powera na stówę. Bo dostawałem więcej niż od tamtych. Dobra, widzowie, to już... To już widzimy się, jak dotrę do bazy. O ile dotrę. Dobra, jesteśmy już po przerwie, właśnie dotarłem do bazy, a jeszcze jak wracałem, to zdobyłem sześć diaksów, a więc spoko. Dobra, em, zobaczę, jakie enchanty są na hełmie. Niezniszczalność trzy. Nie. Nie. Okej. Mogę zenchantować sobie hełm. Dobra, osiemnaście diaksów. Albo miecz zenchantować. O, miecz bym chciał.
Pogromca nieumarłych. No, się nie opyla. Ale na przykład, nie wiem, łuk. Zobaczyć. Jaki enchant będzie miał? Bo mi się wydaje, że łuk będzie mieć spoko. Nie. Się na łuk to jest tylko to pewnie nie mam farta i sama niezniszczalność mi się wziąć, wolę nie. No dobra, no to zrobimy sobie tą zbroję. Tylko pierw jeszcze albo kilof. Zrobię nowy i sobie połączę. To jest też dobra opcja. Niezniszczalność trzy. No to zrobimy jeden kilof i trochę seta. Okej. Tak będzie najlepiej, mi się wydaje. Albo nie, nie róbmy kilofu. Po prostu książeczki połączymy. A tak to możemy zrobić sobie w sumie klatę. No i spodnie. No i nam zabraknie już jeszcze trochę. Ale fajnie, bo dostaliśmy osiągnięcie lśniące wyposażenie. No dobra, weźmy lapis i zenchantujmy to po prostu. Dobra, em, jakieś enchanty. Niezniszczalność trzy. Dobra, to nie. Shit. Nie siadło. Dobra, poczekajcie chwilę, pójdę ogarnąć szybko level na villagerach. Dobra, widzowie, jesteśmy już po przerwie. I zobaczymy, bo wbiłem już ten trzydziesty level i... Szerokie ostrze trzy, niezniszczalność trzy, niezniszczalność. Dobra, próbujemy na spodenkach. trzy, trzy, okej. Nie jest źle. Jest. O, tu ostrość cztery. Ale to już w następnym odcinku. Raczej. Chociaż... Tu są sety. Na razie to odłożę. Dobra, to już będzie w następnym odcinku. Dobra, widzowie, to było na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, łapkę w górę. Obczajcie mojego Discorda, który jest w linku w opisie, oraz możecie obczaić TikToka, który jest w linku w opisie, oraz zostawiajcie, pamiętajcie, suby, bo no po prostu będzie fajnie, a poza tym chcę wbić pięćset subów do końca wakacji. Dobra, i to na tyle w tym odcinku. Siema.